Witam serdecznie Państwa. Został mi przypis, przysłany taki materiał kogoś, pana Piotra Piś z Facebooka. Ten pan Piotr zwraca się to do apelem do nas wszystkich. Apel do wszystkich, którzy walczyli o wolność, a dzisiaj odwracają się ode mnie. Jeśli zostanę skazany, komendant główny, przeciw któremu toczy się postępowanie, sygnatura akt I C dwadzieścia osiem na trzydzieści trzy, trzydzieści trzy łamane na dwadzieścia trzy, może zostać uniewinniony, ponieważ będzie miał darmowy argument. Jeśli wygram, komendant znajdzie się w dużo gorszej sytuacji, ponieważ jego działanie, które miało na celu tłumienie protestów, będzie mogło zostać podważone, a jego decyzje zostaną od-, poddane szczegółowej analizie. Wówczas nie będzie mógł już korzystać z bezkarności, jaką zapewnia mu obecna sytuacja. Moja przegrana oznacza, że władza dostanie zielone światło do kolejnej represji, a policja będzie mogła zatrzymywać, bić, gazować i zamykać usta tym, którzy walczą o wolność, a i dotychczas, i dotyczy to nas wszystkich. Wielu, którzy jeszcze niedawno głośno nawoływali do wolności, dziś milczy. Być może myślą, że to nie ich sprawa, że to dotyczy tylko mnie. Ale czy na pewno? Każdy wyrok w sprawie tworzy precedens. Jeśli sąd podtrzyma wyrok skazujący, będzie to jasny sygnał dla władzy, że mogą tłumić sprzeciw i, repre-, i pre-, represjonować ludzi bez konsekwencji. Dlatego, jeśli kiedyś stanąłeś w obronie wolności, teraz jest moment, by pokazać, że to było prawdziwe, że nadal stoisz po tej samej stronie. Jeśli teraz milczysz, gdy mnie skazują, to jutro mogą przyjść po ciebie. To jest nie tylko moja sprawa, to sprawa, która dotyczy nas wszystkich. Jeśli wyrok utrzy-, utrzyma się w mocy, będzie to sygnał dla władzy, że mogą zniszczyć każdego, kto sprzeciwia się bezprawiu. Będą wiedzieli, że mogą tłumić protesty, fałszować rzeczywistość i uchodzi im to na sucho. Ale jeśli wygram, oznaczać to będzie, że działałem w stanie wyższej konieczności, ponieważ policja działa nielegalnie, po, przepraszam, policja działała nielegalnie, będzie można w sprawie komendanta podnosić argument o zastraszaniu wielu osób, przez oddziały prewencji policji, co wyczerpuje znamiona poważnych naruszeń prawa. To walka o prawdę, sprawiedliwość i pamięć. Nie możemy pozwolić, by historia została napisana na nowo przez tych, którzy tłumili naszą walkę o wolność. Potrzebuję waszego wsparcia. Mil- Milczenie teraz oznacza wspieranie represji. Dlatego proszę o wsparcie w mojej walce o uniewinnienie. Jeśli się w stanie, jeśli jesteś w stanie, wyślij list do Sądu Okręgowego, Okręgowego w Warszawie z wnioskiem o poparcie mojego wniosku o uniewinnienie. Czas jest bardzo krótki. Nie czekaj. To może za-, zadecydować o przyszłości. Ta walka dotyczy nas wszystkich. Adres: Sąd Okręgowy w Warszawie, dziesiąty Wydział Karny Odwoławczy, Aleja Solidarności sto dwadzieścia siedem, zero zero dziewięć osiem dziewięć, przepraszam, zero zero osiem dziewięć osiem Warszawa. Sygnatura akt dziesięć K A dwanaście na dwadzieścia osiem łamane na dwadzieścia cztery. Moja sprawa, moja rozprawa apelacyjna odbędzie się dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie jedenastej w sali trzysta pięćdziesiąt. Przyjdźcie licznie, pokażemy razem, jak ważna jest ta sprawa. Polub i udostępnij apel, aby dotarł do jak największej ilości osób. Tutaj zro-, zrobię zdjęcie, żeby, dla przypomnienia i będę starał się, żeby to było na czołówce. To zaraz troszeczkę obniżę, żeby to było jasne. Proszę Państwa, źródło filmu TikTok F A K cztery cztery zero, fotorelacje J W altershot kropka T V. Proszę Państwa, proszę uprzejmie o ten film mój też rozsyłać, żeby jak najwięcej ludzi o tym wiedziało i żeby wspomóc człowieka. Pozdrawiam Państwa wszystkich, życzę dobrego dnia i oby był ten dzień dobry dla nas wszystkich, dla ludzi dobrych woli, a nie tylko dla tych, którzy nas ciemiężą. Pozdrawiam.